Izabela, co ty robisz tutaj przed Białym Domem?
A ludzie stoją, to ja też stanęłam.
Zostałaś zaproszona tutaj? Co?
Nie, no właśnie, ciekawa jestem, bo jedziemy na masaż z Arkadiuszem teraz i ciekawa jestem, co tu się będzie działo, bo stoi wojsko, stoją ludzie, pa- patrzają, więc ja też stanęłam i patrzam.
I patrzysz, patrzysz.
To ja jak taka wiecie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> I patrzam.
Coś tam się dzieje. Już tutaj wojsko się będzie prezentować za chwilę. I coś się będzie wydarzać.
No, ciekawa jestem.
To co, będziemy patrzać?
Jeszcze chwilkę i jedziemy dalej.
Ale chwilka to jest ile?
<laughs>
Oni tutaj czekają już trzy godziny od rana.
No to my jeszcze z trzy minutki i pojedziemy, dobra?
Przyjechali. To oni trzy godziny, a my trzy minutki.
Jak... Chyba że bo jest przed trzynastą, chyba że o trzynastej coś się zadzieje, no to jeszcze te dziesięć minut.
Myślisz, że są tacy punktualni?
Nie wiem. Ale nie wiem, co się będzie działo, no Arkadiusz.
Jeszcze, jeszcze jakiś makijaż trzeba zrobić, jeszcze tutaj Kasię przygotować, to wiesz, to tak za bardzo, to szybko tak nie pójdzie.
Arkadiusz, ale wiesz coś? Arkadiusz. Ale nie wiadomo, o co tu chodzi.
No czekaj, aż Kasia ze szkoły przyjdzie. Nie? Czy z przedszkola? Bo ja nie wiem, gdzie ta Kasia chodzi, czy do przedszkola, czy do szkoły. Najbardziej popularne dziecko w Polsce. Nie znasz?
Nie znam? Nie wiem, o kim mówię.
Ja znam, ja znam, tutaj mieszka. A tak wygląda Warszawa. Piękny koniec września. I Izabela jeszcze piękniejsza.